Jak się miewa Atticus?
How's Atticus doing?
He's a Cadell. He'll pull through. The road to his recovery will be long and difficult. And I'm not talking about the body.
This flower, do you know where it grows?
Nad jeziorem Sion. Jeszcze muszę iść jedno miejsce sprawdzić.
Realizing how sad it was that my sons never came along.
Do tego obozu, gdzie te dzieciaki były, bo tam była jeszcze dwójka ludzi. Odkryto nowy obszar, jezioro Sion. Dobra, wszystko tutaj, wszystko chyba. Chyba wszystko. O, to jest ta ciężarówka w ogóle, którą on przyjechał. Postać za wolno biega tu trochę, szczerze powiedziawszy. Mogłaby szybciej biegać. Jak w Lords of the Fallen mogłaby zapierdalać. Jak przecinak. Ty, no to będzie to. To, później kółeczka, później takie coś. To jest ten kot, nie? Haha, panie. Skarbiec zakazanej wiedzy.
Perfect metaphor for the O N mission here.
Nie wiem, czy to będzie istotne, ale... Kurwa, ja znalazłem gdzieś przypalone zdjęcie. Nie no, nie mam w notatkach, kurwa, tego zdjęcia. A byłem przekonany, że je znalazłem. No dobra, trudno. Nie ma to nie ma. Ale jestem pewny, że kurwa miałem w swoich rękach zdjęcie, które było przypalone w dwóch narożnikach. Wygrawerowano imię Wiktor, znalezione w bagażniku, bo jest jeszcze jedna skrzynka, która też miała taki dziwny zamek. Przedmiot śledztwa, Księga Kowalstwa. Zaraz to zaniesiemy typkowi. Nowa księga rzemieślnicza do przestudiowania. Kowale limbiczni, tacy jak Wiktor, mogą studiować księgi rzemieślnicze, by zwiększyć umiejętności. Wiktor Gas, on się nazywa, tak? W zakresie wytwarzania. I tak mi mów, panie kolego. Ale jebło. Chyba skończyliśmy. Zamkniemy tą pętlę i idziemy... Co idziemy robić? Idziemy do kowala oddać książkę.
No one is allowed in or out of Jova. Go back to the town.
Oh, uh, we weren't aware.
Hang on. Ethnic cards, please.
Ethnic.
Shoot them!
Okej.
No one is allowed in or out of Jova. Go back to the town.
Oh, uh, we weren't aware.
Hang on. Ethnic cards, please. Shoot them! Or
Nie no, ja uwielbiam, chłopie, uwielbiam takie gierki. Kurwa, takich gierek jest zajebiście mało, nie? A walka jest good enough, nie jest zjebana, jest ogólnie okej, no. Na potrzeby tej gry jest całkiem spoko. O, cutscenka.
We now know one of you. Tanya Alver, the journalist obsessed with Hadia.
Shit, that's not good.
Careful of Miss Alver. She's notorious for trying to get the scoop on our little neck of the woods. So much so that she's gotten several of her friends killed trying to get it.
Nie no, cena to jest śmieszna w chuj.
Don't even try that psychological bullshit with me.
One mystery man remains. It's only a matter of time before we I D you. I take pleasure in knowing that you buried, who was it? Your brother? Sister? Mother?
Father. His name was Vitalis, but I'm sure you knew that already.
<laughs> Że tutaj jest, jak zbierasz przedmiot, to, to wszystko na jednym kompie robisz, to stream gra, nagrywanie. Tak, teraz tak. Znaczy teraz nagrywam skróty, nie? Bo ja już nie nagrywam całych gameplayów. No co mi się podoba, że jak zbierasz przedmiot, to masz przezroczyste tło i widzisz, gdzie on leży po prostu. Wiadomo, jakbyś miał nagrywać wszystko z kilku godzin streama, to byłoby musiał chyba od chmury wszystko nagrywać, bo nie wyobrażam sobie inaczej. Nie no, to musiałbyś mieć jakąś dojebaną chmurę wykupioną, żeby, żeby to trzymać. Zrobić sobie ze sto terabajtów dysków i, i już, nie? Trzymać to na tyle, na ile potencjalnie byś potrzebował, pewnie z dziesięć lat, zanim coś się przedawni, chociaż w kwestii gier to nigdy się nie przedawni, bo zawsze warto to mieć pod ręką gdzieś tam. Ja nie wiem, na przykład niektórzy nagrywają non-stop gameplaye w cztery K z takiej dojebanej jakości, jeszcze z H D R-em na przykład, co już musisz rejestrować dziesięciobitowy obraz, co jest w ogóle kurwa dużo więcej miejsca zajmuje, to ja nie wiem, jak oni, czy oni to trzymają, czy nie, czy wypierdalają to od razu, no bo z drugiej strony jak to zuploadujesz na YouTube'a, no to i tak stracisz trochę jakości, także natywnie to jest możliwe tylko jak to po prostu masz, ale to musi zajmować totalnie od zajebania miejsca, nie? Ja w H D R nigdy nie nagrywałem, bo po prostu to już mi się kompletnie bez sensu to jest, nie? Klucz. Haha! Czysta I Q! Muszę znaleźć dźwignię jakąś. Jak wrócę za no to pierwszy tytuł jaki kupuję. No i pięknie, panie. Potrzebujemy jakichś dwóch przedmiotów. Nie, no, dla mnie eksploracyjnie to jest absolutne kurwa mistrzostwo świata. Gra jest totalnie zajebista. Nie no kurwa, to jest jakaś pojebana akcja, co będzie w przyszłym roku, człowieku. Jakaś pojebana akcja. Ja chyba kurwa rzucam robotę, ty. Wysyłajcie pieniądze, kurwa. <laughs> No najgorsze jest to, że będzie trzeba to kupować. Kupiłem Banishers za trzydzieści procent ceny. Czekałem akurat na promocję tej gry, bo stwierdziłem, że nie kupię tego za pełną cenę, ni chuja. Na północ i na południe droga zostanie ujawniona. Na północ i na południe. To może tylko z przodu i z tyłu.
Północ i południe. Ha! Aż mi kurwa wilgotno się zrobiło. Znaczy nie w gaciach. <laughs> Jest, mamy klucz sowy. I w ogóle widzicie, co jest kurwa zajebiste w tej grze? St- stary żelazny klucz z wizerunkiem sowiej głowy, znaleziony przy szkielecie w kuźni limbicznej. Kurwa! Dlaczego pierdolone przedmioty w grach nie mogą mieć opisu, gdzie je kurwa znalazłeś? Po prostu. Mokry sen eksploratora, no to jest po prostu pojebane. Te, te kurwa gówna małe mają nowe ataki, i których ja w ogóle nie widziałem, także to się rozbudowuje trochę. To nie jest tak, że one mają jeden atak na krzyż, trochę się to zmienia jednak. Duże koło zębate, panie. I to jest akurat ten, który potrzebujemy. Poziom dziesięć, ranga trzy, gniew, kurwa! Mamy to! <laughs> No graficznie wygląda w chuj dobrze. O, jest młot, patrz. Jest młot, który potrzebujemy na górę. Przecież to też lata i się zastanawiam, czy... Zastanawiam się, czy jak... Skoro lata... Zbugował się. Czy to jest ten klucz tutaj? Ukończ akt pierwszy. Jeszcze trzeba trzy znaleźć.
What do you make of this?
Vitalis and the Vigil believe whatever's behind that door will end the calamity.
Strażnik pętli został zabity. Obiektyw z zoomem. Week of Peace. <laughs> Celebrate with us. <laughs> pięćdziesiąt dziewięć lat. dwadzieścia lat.
siedemdziesiąt dziewięć lat. Czy to sześć wystarczy? Kolejność, genialne. Wiem, że sam sejf jest już dobrze ukryty, ale zmiana kodu da mi pewien spokój. Przy tym, co się ostatnio dzieje, ostrożności nigdy za wiele. Postanowiłem zlecić namalowanie nowego obrazu, żeby zastąpić ten przedstawiający koronację Astera. Był wczoraj na dole, czytałem jeszcze raz jedną z moich ulubionych historii, gdy doznałem olśnienia. Koronacja była jedynie skutkiem. Prawdziwym arcydziełem była wojna małżeńska. Marton Ralls był przekonany, że symbol ten rzuci nowe światło na Lorda Astera. Jego tajemniczy symbol ten doprowadził Martona do odkrycia lokalizacji Muzeum Argui. Powiedziała, że Marton przechował wszystkie moje ważne znaleziska na temat Lorda Astera w sejfie. Jest mi wdzięczna za pomoc. Bardzo długo była asystentką Martona. Przekazał mi więcej informacji od Martona raz. Powiedział, że hasło do komputera Martona ma jakiś związek z Ministerstwo Planu, okej. Kobieta w formalnym stroju. Podczas otwierania sejfu, sejfu zwykł mówić, gdyby tylko historia mogła płynąć wstecz. Kurwa, był ten hint. Był ten hint, faktycznie. Był ten hint. Ja go pamiętam nawet. Ona to powiedziała, kurwa. Ona to powiedziała w dialogu. Ja pierdolę, zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym. W... Tutaj. No, moja wina. A to chuje, kurwa! Dobra, dobra zagadka. Dobra zagadka w chuj. Dobra zagadka. Dobra, mistrzowie, ja będę kończył. Także dzięki za towarzystwo. Jutro pewnie o podobnej godzinie. Nie wiem, jeszcze pewnie ze dwa dni zleci, zanim to ogarnę do końca, tą, tą grę, chociaż pierwsze przejście. Także ewentualnie do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, mistrzowie. Dobrej nocy. Nara!